Zostaw kciuka w górę oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych. Miłego dnia.
Bardzo dziękuję. Przede wszystkim dziękuję panu posłowi Pawłowi Szefernakerowi, naszemu szefowi sztabu wyborczego naszego komitetu kandydata obywatelskiego, doktora Karola Nawrockiego, za powierzenie tej misji, bo to traktuję jako misję. Zresztą z Pawłem Szefernakerem wówczas jako wiceministrem spraw wewnętrznych, ja jeszcze jako wojewoda lubelski pracowaliśmy także nad wyborami i te wybory wszystkie jak do tej pory, jak państwo wiecie, pomimo różnych trudności, zwłaszcza te 2020 roku, zostały przeprowadzone i wyłoniły to, co chciał wyłonić suweren, bo jeśli słyszymy teraz pana profesora Zolla, który mówi, że może być sytuacja, w której suweren wybierze sobie prezydenta, a prezydent nie zostanie uznany przez kogo? Kim jest pan profesor Zoll i kim jest ktokolwiek, kto miałby się stawiać ponad suwerena? W państwie demokratycznym, praworządnym to suweren, czyli naród polski w wyborach powszechnych wybiera prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i jakiekolwiek dopuszczanie sytuacji, w której naród wybierze zgodnie z prawem i zgodnie z konstytucją prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i sytuacja, w której ktokolwiek miałby powiedzieć suwerenowi, no wybrałeś sobie suwerenie narodzie Polski, ale nic z tego, ponieważ my, czyli kto? Zoll? Kalisz? Może ktoś jeszcze? Powiedzą nie, my tego nie uznamy. Właśnie po to powstaje największy w historii Polski, największy w historii polskich wyborów demokratycznych ruch ochrony wyborów. Ruch ochrony wyborów, szanowni państwo, to nie to samo co ruch kontroli wyborów. O tym za chwilkę powiem. Ruch ochrony wyborów powstaje w ramach sztabu wyborczego obywatelskiego kandydata na prezydenta doktora Karola Nawrockiego. W każdym okręgu wyborczym i w każdym okręgu również zgodnie ze statutem Prawa i Sprawiedliwości okręgu PiS-u powstał okręgowy sztab wyborczy i w każdym z tym okręgowym sztabów wyborczych pełnomocnicy, dziś już prezesi okręgowi Prawa i Sprawiedliwości, powołali także osoby odpowiedzialne za ochronę wyborów w poszczególnych okręgach. Pierwsze spotkanie tych 41 osób w skali całej Polski odpowiedzialnych za ochronę wyborów odbędzie się już w pierwszej połowie stycznia, prawdopodobnie 10 stycznia tutaj w Warszawie. W każdym powiecie z kolei powstają sztaby powiatowe. One powstawać będą sukcesywnie od początku stycznia i w każdym powiecie również jedna osoba odpowiedzialna będzie za ochronę wyborów. Będziemy mieli zatem dwustu kilkudziesięciu odpowiedzialnych za to, żeby w poszczególnym powiecie wybory po pierwsze się odbyły, po drugie, żeby odbyły się zgodnie z prawem. Z każdymi z tych pełnomocników spotkam się osobiście. W 41 okręgach odbędą się spotkania dodatkowe jeszcze ponad te, które będą tutaj na miejscu w centrali. Zadaniem Ruchu Ochrony Wyborów będzie pozyskanie jak największej ilości kandydatów.
Komitetu Wyborczego naszego kandydata na członków obwodowych komisji wyborczych. Wiadomo, że bycie kandydatem nie oznacza bycie członkiem obwodowej komisji, bo o tym decyduje najczęściej losowanie, ale będziemy zgłaszać kandydatów do wszystkich obwodowych komisji wyborczych, tak jak będziemy również zgłaszać naszych mężów zaufania do wszystkich bez wyjątku obwodowych komisji wyborczych. Żadna komisja wyborcza w Polsce, nawet ta najmniejsza, nie zostanie bez przedstawiciela naszego komitetu wyborczego. Żadna komisja nie zostanie bez dopilnowania uczciwości liczenia głosów od samego początku działania komisji do zakończenia jej prac, czyli do wywieszenia na zewnątrz lokalu wyborczego ostatecznych wyników głosowania w tej obwodowej komisji wyborczej i przekazania ich do nas, do centrali. Tu na Nowogrodzkiej, w siedzibie naszej partii, powstanie centrala Ruchu Ochrony Wyborów. Ta centrala będzie pracowała już od samego początku kampanii wyborczej, ale w szczególności będzie pracowała właśnie w dniach wyborów, po to, żeby na bieżąco pomagać wszystkim naszym i przedstawicielom w terenie, i członkom obwodowych komisji wyborczych, i mężom zaufania w rozstrzyganiu wszelkich wątpliwości. Chcę zapewnić, że ten sposób postępowania, szkolenie, gruntowne szkolenie we wszystkich powiatach, co najmniej po kilka szkoleń naszych kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych i mężów zaufania, doprowadzą do sytuacji, że w tym roku, to znaczy w 2025 roku, nie powtórzy się ani Jagodno, ani Wilanów, ani żadne inne miejsce, o którym słyszeliśmy. Czyli miejsce, w którym ludzie przychodziliby na wybory po zakończeniu prac obwodowych komisji wyborczych. Miejsce, w którym ludzie korzystaliby kilkukrotnie z tego samego zaświadczenia o prawie do głosowania w innej obwodowej komisji wyborczej. Tego rodzaju sytuacje nie mają prawa się powtórzyć w 2025 roku i się nie powtórzą. Ale Ruch Ochrony Wyborów to nie tylko same wybory. To również wszystko to, co czekać nas będzie już od stycznia, prawdopodobnie od 15 stycznia, kiedy pan marszałek Szymon Hołownia ogłosi termin wyborów i rozpocznie się formalnie kampania wyborcza. Słyszymy, że choćby z wypowiedzi pana profesora Zolla, ale nie tylko, o tym mówił również sam pan marszałek Hołownia, o tym mówili inni przedstawiciele elit polityczno-prawniczych w Polsce, że niekoniecznie w ogóle do wyborów może dojść, albo jak dojdzie do wyborów, to niekoniecznie nowy prezydent zasiądzie na urzędzie prezydenta 7 sierpnia. Słyszeliśmy o wątpliwościach pana marszałka Hołowni dotyczących samej rejestracji i samych czynności wyborczych w toku kampanii wyborczej. Otóż Ruch Ochrony Wyborów będzie działał już od początku stycznia po to, żeby przeciwstawiać się wszelkim próbom omijania prawa, łamania prawa konstytucyjnego, łamania prawa wyborczego i niedopuszczania do do czynności wyborczych, które w ramach tego kalendarza wyborczego od początku kampanii wyborczej muszą się odbyć zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej. Żyjemy w Polsce. W Polsce suwerenem jest naród polski. To naród polski wybiera w głosowaniu powszechnym swojego prezydenta i jeśli go wybierze, i jakiegokolwiek go nie wybierze, to ten prezydent zasiądzie w Pałacu Prezydenckim 7 sierpnia 2025 roku, wbrew temu, co mówią niektórzy przedstawiciele świata polityki i prawniczego. Właśnie po to ruszamy z ruchem ochrony wyborów. Ten ruch ochrony wyborów będzie dodatkowo współpracował, i to się odbywa już na bieżąco, także dzisiaj dwa spotkania przed nami, z ruchem kontroli wyborów. Społeczny ruch kontroli wyborów dokładnie taki, jaki doprowadził do zgodnego z prawem i uczciwego wyboru w 2015 roku pana prezydenta Andrzeja Dudy. Taki ruch kontroli wyborów społeczny powstaje na szeroką skalę. W zasadzie jest to kilka ruchów, które ze sobą współpracują. My w ramach ruchu ochrony wyborów chcemy pełnej współpracy z ruchem kontroli wyborów, społecznym ruchem kontroli wyborów. W tym celu również ogłaszamy pełną współpracę wszystkich naszych posłów i senatorów. Jak wiadomo, społeczny ruch kontroli wyborów nie ma swoich siedzib, nie ma swojego lokalu, jest społeczny. W związku z tym służymy pomocą również tą techniczno-biurową we wszystkich naszych biurach poselskich i senatorskich dla przedstawicieli ruchu kontroli wyborów. Wszystko po to, żeby wybory prezydenckie 2025 roku odbyły się zgodnie z prawem i zakończyły sukcesem, czyli wyborem nowego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i objęciem przez niego urzędu 6 bądź 7 sierpnia zgodnie z tym kalendarzem konstytucyjnym. Jesteśmy o tym przekonani, że będzie to Karol Nawrocki. Wielkie zwycięstwo zatrzyma fałszerstwo. Dziękuję bardzo.
Maciej Kluczka, Radio Tok FM. Dwa krótkie pytania. Jedno w temacie konferencji PKW teraz odzwierciedla skład PKW, większość sejmową. Czy panowie nie żałują przez to, że PiS dokonało zmiany wyboru sędziów, członków PKW, bo wcześniej to wyglądało inaczej, teraz taka wprost większość parlamentarna nie byłaby odzwierciedlona. A drugie pytanie z innej beczki, ale ważne dla zdrowia Polaków. Rząd opóźnił się, spóźnił się po prostu z obietnicą, żeby od 1 stycznia na stacjach benzynowych w nocy nie można było sprzedawać alkoholu, ale Sejmowa Komisja Zdrowia i Gospodarki wraca do tematu, obie komisje 8 stycznia. Czy klub PiS-u może poprzeć ten projekt, jeśli w końcu będzie w parlamencie przedstawiony? Dziękuję bardzo.
Pan redaktor na pewno pamięta, choć jest pan redaktor młodym człowiekiem, ale to przechodzi wszystkim szybko. Otóż na pewno pan pamięta wybory 2014 roku, wybory samorządowe i cuda nad urną, które się wówczas działy. Pamięta pan redaktor, albo przynajmniej pan o tym czytał, prawie 20% głosów nieważnych. Prawie 20% głosów nieważnych. Miliony ludzi szły do wyborów I wielu z nich oddało głos nieważny, nawet się tego nie spodziewając, bo to, że były nieważne, wcale nie oznacza, że zostały oddane w sposób nieważny. Sposób przygotowania wyborów był katastrofalny. To była ta książeczka z pierwszą stroną, na pierwszej stronie był PSL. Wynik PSL-u 20 chyba 5% w tych wyborach, czy nawet więcej, a następnie kilka miesięcy później przegrana ich kandydata, który dostał 2% głosów. Znaczy to pokazywało skalę nieprawidłowości niebywałych w tych wyborach. Sposób liczenia głosów i uznawania głosów za nieważne skandaliczny niebywale. Mieliśmy potwierdzenia od naszych mężów zaufania i członków Komisji Wyborczych. I co na to ówczesny skład Państwowej Komisji Wyborczej, trzech sędziów z Sądu Najwyższego, Naczelnego Sądu Administracyjnego, Trybunału Konstytucyjnego uznało ważność wyborów. Otóż my jesteśmy, panie redaktorze, za tym, żeby wybór dokonywany przez suwerena, przez naród polski był rzetelny, prawidłowo przeliczony, zgodnie z prawdą i z rzeczywistością i zatwierdzony wówczas, kiedy rzeczywiście tak się wybory odbywają. Nie odbywały się tak przed zmianami, których dokonaliśmy.
Dzień dobry, Katarzyna Rosicka, Polsat News. Wielkimi krokami zbliża się polska prezydencja w Unii Europejskiej. Jakie mają Państwo oczekiwania do tej prezydencji? I tutaj dodatkowe pytanie, jak oceniają Państwo prezydencję Węgier i czy są może skłonni Państwo ją skrytykować chociażby za samowolną wizytę Viktora Orbana w Moskwie?
A co znaczy samowolna wizyta Viktora Orbana w Moskwie? To Viktor Orban musi, przepraszam, dostawać dodatkowy paszport od elit brukselskich, żeby sobie wyjechać gdzie chce. No na litość boską, szanowna pani, szanujmy się, jesteśmy Europejczykami, naprawdę.
No, w obrębie organów.
Europejczyk znaczy człowiek wolny, to znaczy człowiek cywilizacji zachodniej. Nie musi pytać kogoś o wyjazd. Takie czasy zdarzały się tylko wówczas, kiedy mieliśmy totalitaryzm, że musieliśmy szukać paszportu gdzieś w jakichś komendach wojewódzkich i odpowiadać na szereg pytań. Teraz Viktor Orban jako szef suwerennego, niepodległego państwa węgierskiego, szef państwa, które sprawuje prezydencję w Unii Europejskiej, czyli tak zwane przywództwo. Powiedzmy sobie szczerze, tak zwane przywództwo. Ma teraz pytać, czy poleci do Moskwy, czy nie. A co pani powie, jeśli pani powiem, że być może dzwonił do niego Trump, Donald Trump, przyszły za chwilkę prezydent Stanów Zjednoczonych i prosił go o tę wizytę w Moskwie w związku z zapowiedzią zakończenia wojny w ciągu 24 godzin.
A czy Unia Europejska to nie jest partnerstwo?
Pani redaktor, Unia Europejska jest związkiem niepodległych państw póki co. Ja wiem, że są wielkie interesy w Unii, które mają doprowadzić do tego, żeby z Unii powstało jedno państwo, nawet nie sfederalizowane, tylko zunifikowane, ale my do tego nie dopuścimy, bo jesteśmy wspólnotą zupełnie niepodległych, suwerennych narodów i państw, które stanowią wspólnotę europejską, czyli Unię Europejską. Nie dopuścimy do tego, żeby powstało jedno państwo europejskie i w tym sensie Viktor Orban nie musi nikogo pytać, ani pani von der Leyen, ani Donalda Tuska, ani nawet Donalda Trumpa, chociaż jest spoza Unii Europejskiej, czy może lecieć do Rosji, czy nie może. Leci tam z misją, która jest niezwykle ważna, zakończenia wojny na Ukrainie. Myślę, że tak samo pani, jak i mi, jak i wszystkim tu obecnym zależy na tym, żeby jeśli to jest możliwe, to nawet za godzinę przestawały spadać bomby na Ukrainie, przestawały zabijać niewinnych Ukraińców i przestawały dziesiątkować naród ukraiński który rzeczywiście dzisiaj wygląda już bardzo źle po tych latach wojny.
A nadzieje co do naszej prezydencji?
Mam nadzieję, że będziemy kontynuować misję Węgier w Unii Europejskiej. Mam nadzieję, że będziemy starać się powstrzymywać, na ile to jest możliwe, powstawanie państwa nawet nie sfederalizowanego, tylko zunifikowanego, ale to jest tylko nadzieja, bo jeśli tę prezydencję będzie sprawował rząd, czy Polska pod rządami Donalda Tuska, to mam wielkie obawy co do tego, jak ta prezydencja będzie wyglądała.
Dzień dobry, Dominik Sak, Fakty TVN. Pierwsze moje pytanie do posła Szefernakera jako szefa sztabu wyborczego kandydata obywatelskiego popieranego przez Prawo i Sprawiedliwość Karola Nawrockiego, dotyczące, no właśnie, PKW dzisiaj obraduje ponownie, jeżeli chodzi o subwencje Prawa i Sprawiedliwości. I chciałem zapytać, jak ta decyzja, jakakolwiek ona by nie była, może wpłynąć na przebieg kampanii prezydenckiej. Drugie moje pytanie, to już ogólne, poproszę o komentarz, bo trzech posłów, Tuleja, Juszczyszyn i Grigaitis, składają cywilny pozew przeciwko Zbigniewowi Ziobrze. Tu może zacytuję. Wszyscy chcą przeprosić za represję i zadośćuczynienie w sumie na kwotę 2,2 miliona złotych za krzywdy, jakich doznali ze strony, tutaj cytat nominatów ze strony PiS. Chciałem zapytać o komentarz do tego typu pozwu cywilnego, jaki został skierowany przeciwko ministrowi Ziobrze i rzecznikom dyscyplinarnym. I chciałem też zapytać, czy są jakieś może obawy, że tak to może właśnie wyglądać, że sądy cywilne będą kazały płacić zadośćuczynienia na przykład za niesłuszne dyscyplinarki, jakie otoczenie Zbigniewa Ziobry wytaczało przeciwko niektórym sędziom.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestię finansowania Prawa i Sprawiedliwości, nam należy się subwencja. Jesteśmy z tej subwencji obecnie okradzeni przez Państwową Komisję Wyborczą, dokładnie przez 5 przedstawicieli rządu, którzy są w tej Państwowej Komisji Wyborczej, 5 przedstawicieli partii, które dzisiaj tworzą rząd. Te osoby głosowały przeciwko przyznaniu Prawu i Sprawiedliwości subwencji, nie uznając także decyzji Sądu Najwyższego. Rolą Państwowej Komisji Wyborczej zgodnie z prawem jest przyjęcie do wiadomości decyzji Sądu Najwyższego, która jest decyzją prawomocną, i wydanie uchwały. Na taką decyzję, taka decyzja powinna zapaść. To znaczy zgodnie z prawem powinniśmy te środki otrzymać. Powtarzam, zostaliśmy okradzeni. Robimy w tej chwili zbiórkę publiczną związaną ze środkami na bieżące funkcjonowanie Prawa i Sprawiedliwości, ale tak jak pan zwrócił uwagę, panie redaktorze, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość nie będzie miało tych środków, którymi będzie mogło wesprzeć kampanię pana doktora Karola Nawrockiego, to będziemy prowadzić obywatelską zbiórkę na prowadzenie kampanii. Ta kampania na pewno nie będzie równa, ponieważ wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej Rafał Trzaskowski Otrzyma zapewne na wsparcie kampanii środki, które Platforma otrzyma z subwencji na przyszły rok. Powtarzam, Prawo i Sprawiedliwość zostało z tej subwencji okradzione. Będziemy, jeżeli Państwowa Komisja Wyborcza nie podejmie zgodnie z prawem decyzji, to będziemy zbierać środki na kampanię, ale powtarzam, że te działania, które dziś podejmuje większość rządowa w PKW, nie są zgodne z prawem.
Niezmiennie też bardzo dziękujemy wszystkim tym, którzy już wpłacili środki finansowe na konto Prawa i Sprawiedliwości, wspierając także kampanię wyborczą naszego obywatelskiego kandydata. Wpłacają w dalszym ciągu i bardzo Państwa prosimy o te wpłaty, bo jak widać ta piątka, nielegalna piątka w PKW nie powstrzyma jej nikt i Prawo i Sprawiedliwość w sposób sprzeczny z konstytucją i zasadami prawa zostanie pozbawiony tych środków, jak nam się wydaje. W związku z tym Państwa pomoc jest nieodzowna. Dziękujemy, że obecne tu telewizje mogą ten nasz apel nieustannie przekazywać. Co do pozwów, w państwie prawa każdy może składać pozew przeciwko każdemu. To od sądu zależy, czy w ogóle pozew będzie rozpoznany, czy w ogóle jest dopuszczalny, no i czy jest zasadny oczywiście. Jestem absolutnie spokojny, jeśli chodzi o to, czy pan minister Zbigniew Ziobro poradzi sobie z takimi pozwami. 100% pewności, że sobie poradzi. Oczywiście niepewność jest tylko co do tego, czy przypadkiem znów nie nastąpi jakaś kombinacja przy tak zwanym losowaniu, jak przy rozpoznaniu przez sąd apelacyjny sprawy doprowadzenia pana ministra Ziobro przed komisję śledczą. Tego rodzaju machlojki w państwie Tuska są oczywiście możliwe, ale będziemy się im przyglądać. Co do samej zasadności, bezzasadne, pan prokurator generalny, minister Zbigniew Ziobro na pewno sobie z tymi bezzasadnymi pozwami poradzi.
Dzień dobry, Bartłomiej Zalewski, 19:30. Czy pomysł utworzenia ruchu kontroli wyborów to inspiracja pomysłem Koalicji Obywatelskiej, która przed wyborami parlamentarnymi zorganizowała obywatelską kontrolę wyborów?
12:30.
Panie redaktorze, nasze środowisko polityczne tego typu działania podejmuje od lat, od 2014 roku, o czym mówił pan poseł Czarnek, kiedy to były wybory samorządowe z tak dużą liczbą głosów nieważnych. W 2015 roku w wyborach prezydenckich również był ruch ochrony wyborów. Teraz zrobimy to na wyjątkową skalę, na skalę taką, jakiej jeszcze w Polsce nie było, dlatego że rząd podjął wiele w naszym przekonaniu, przekonaniu także wielu prawników, decyzji, które są nielegalne, związane chociażby z przejęciem telewizji publicznej, z przejęciem prokuratury. Po tym rządzie można wszystkiego się spodziewać. Mają blisko 60% negatywnych opinii wśród Polaków. Po roku rządów to jest wyjątkowy Wyjątkowy rekord. W związku z tym będą chcieli zrobić wszystko, żeby jak najdłużej utrzymać się u władzy. Dlatego trzeba im patrzeć na ręce, dlatego będziemy chronić wybory.
Dlatego panu z 19:30, dziś o 12:30 ja dopowiem jeszcze, że nie oszukacie nas tym razem.
Dzień dobry, Michał Radkowski, Radio RMF. Chciałem zapytać się, na czym miałoby polegać to wyborcze fałszerstwo i jak chcą państwo zapobiec takiej sytuacji, jak miała miejsce w zeszłym roku w Jagodnie? Jeśli by się pojawiło w jakiejś komisji bardzo dużo ludzi, to co wtedy?
To nie o to chodzi, panie redaktorze, że się pojawia bardzo dużo ludzi. To bardzo dobrze, że się pojawia bardzo dużo ludzi w komisji i to jest powód tylko do radości. Pod warunkiem, że ci ludzie pojawiają się w godzinach pracy komisji, a nie przychodzą o godzinie 23 czy o 24, czy przed 20, przed północą. Dojeżdżają na miejsce po to, żeby jeszcze skorzystać z zaświadczeń o prawie do głosowania. Tego rodzaju rzeczy są absolutnie nieprawidłowe i na nie będziemy zwracać uwagę. Jestem przekonany, że nie będzie ich, albo przynajmniej nie będzie takiej skali. Wybory prezydenckie są inne niż wybory parlamentarne. Są, można powiedzieć, w pewnym sensie najprostsze również do policzenia, ponieważ mamy jedną listę, kilka nazwisk, czy kilkanaście maksymalnie w pierwszej turze. Zobaczymy, ile będzie kandydatów, więc to nie jest taka skala trudności jak w wyborach już samorządowych, ale także parlamentarnych. Niemniej jednak są też niestety łatwe do przeinaczenia, żeby nie powiedzieć sfałszowania, i takie przypadki też znamy. I spodziewamy się takich przypadków po tamtej stronie sceny politycznej, dlatego w każdej komisji przedstawiciele naszego komitetu wyborczego od samego początku do samego końca, do wywieszenia listy z wynikami końcowymi, w każdej komisji mąż zaufania naszego komitetu wyborczego, w każdej komisji również przedstawiciele tych społecznych ruchów kontroli wyborów, z którymi otwarcie współpracujemy po to, żeby wybory były uczciwe i tylko po to, żeby patrzeć wszystkim na ręce. Chodzi o to, żeby naród, który jest tutaj suwerenem i który dokonuje wyboru swojego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, tego wyboru dokonał i żeby ten wybór został ogłoszony zgodnie z prawdą i z rzeczywistością, a nie w sposób, jaki miał miejsce choćby w 2014 roku, bo to 2014 rok był tym momentem, o którym mówił pan minister Paweł Szefernaker, który zainicjował ruch kontroli wyborów, a ten ruch kontroli wyborów dopilnował wyborów prezydenckich. Co jednak najważniejsze, naszym najważniejszą receptą na przeciwdziałanie wszelkim fałszerstwom jest recepta, którą przedstawił Donald Trump. Wielkie zwycięstwo zatrzyma fałszerstwo. Skala naszego zwycięstwa musi być taka, żeby tamci nawet nie pomyśleli o tym, że można je podważyć.
To tylko dopytam, na czym to fałszerstwo miałoby polegać? Pan mówi, że to jest bardzo łatwe w przypadku wyborów prezydenckich, jak i każdych innych.
No ale to, panie redaktorze, pan doskonale wie. No niech pan sobie przypomni fałszerstwo z 2014 roku. Niech pan zapyta tych, którzy fałszowali wybory rzeczywiście skutecznie, którzy uznali prawie 18% głosów za nieważne. To są miliony głosów.
Ale sam pan mówił tutaj o tym, że to była kwestia pierwszej strony i tej grubej książeczki, tak?
Którzy głosowali, którzy liczyli. No oczywiście, ale też sposobu liczenia głosów.
Wielu wyborców się gubiło.
Prawo i Sprawiedliwość w okresie swoich rządów przez 8 lat dokonało szeregu zmian w ordynacji wyborczej, w kodeksie wyborczym, które rzeczywiście można powiedzieć, że stoją już Wyszły naprzeciw tym oczekiwaniom społeczeństwa po 2014 roku. Inny sposób liczenia głosów, przezroczyste urny i tak dalej, i tak dalej. Ale dalej trzeba przede wszystkim uczciwości w komisjach wyborczych. Stąd wszyscy przedstawiciele, nasi przedstawiciele we wszystkich komisjach wyborczych, żeby patrzeć na ręce. Suweren wybiera, a nie ci, którzy liczą.
Ja może dodam, panie redaktorze, bo to będzie dla pana, myślę, ciekawe, że jeszcze rok temu, powiedzmy sobie rok temu i parę dni, nikt nie spodziewał się, że można wyłączyć sygnał TVP Info, telewizji publicznej. Jeszcze rok temu, zgodnie z prawem, nikt nie spodziewał się, że można zmienić prokuratora krajowego bez zgody prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. My tej władzy nie ufamy. Nie ufamy. Blisko 60% Polaków negatywnie ocenia premiera Donalda Tuska. Ludziom żyje się coraz gorzej i będziemy pilnować tych wyborów.
Co więcej, będziemy ich pilnować od samego początku, czyli od ogłoszenia daty wyborów, od momentu, kiedy ruszy kampania wyborcza, bo słyszymy już z zapowiedzi samego pana marszałka Szymona Hołowni. Mam nadzieję, że było to tylko niezrozumienie tego, co sam powiedział, ale też z wypowiedzi takich przedstawicieli elit polityczno-prawniczych w Polsce, jak pan profesor Zoll, którzy mówią, że możliwy jest wybór prezydenta i nieobjęcie przez niego urzędu. To wszystko świadczy o tym, że intencje tamtej strony są całkowicie jednoznaczne, dlatego musimy się temu przeciwstawić od samego początku, od początku wszystkich czynności wyborczych w ramach kalendarza wyborczego.